Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w Armored Warfare. Dzisiaj będziemy się przyglądać dla czołgu podstawowego M60A2 Starship. Takimi właśnie czołgami jeździli kiedyś żołnierze kosmosu i rozwalali przebrzydłe robale. No niestety nie mieli takich czołgów, co prawda byłyby przestarzałe w przyszłości, ale dla nas w grze są <laughs> całkiem, całkiem ciekawe. Dlaczego? No jest to przede wszystkim nazwa dosyć adekwatna do wyglądu tego czołgu. Faktycznie wygląda jak statek kosmiczny, zwłaszcza jego wieża. Ale statek kosmiczny ma świetne działo laserowe. Działo laserowe ma takie oto pociski, czyli obrażenia 452, 309 penetracji. To jest naprawdę coś. I w większości tutaj przeciwników, jakich spotkamy, absolutnie wystarcza. Jeśli nie wystarcza, mamy takie coś. 483 penetracji, 480 mm, 483 obrażeń. Więc naprawdę konkretne tutaj mamy pociski i rakiety. Niestety jest to okupione dużym czasem przeładowania, dlatego tutaj i wymusza to również pancerz. Trzeba grać na zasadzie strzał, cofka, chowamy się, znowu wyjazd, strzał, chowamy się, bo czołg ten nie ma jakiegoś rewelacyjnego pancerza. Zobaczcie tutaj kadłub tylko 109, wieża niby 292, ale jest pełna weak spotów i też w nią sporo wchodzi, ale już większość graczy wali po prostu tutaj. Ten czołg prawie wszystko łapie. Oczywiście bok też praktycznie wszystko łapie. No tutaj oczywiście wieża z tej strony nie jest dobrym pomysłem. Tył wszystko łapie. Tutaj też często może wejść. Dlatego no tutaj też są różne punkty, w które może wejść. Gdzieś ktoś tutaj może zginąć. W tej wieży siedzą ludzie i niestety nie jest to czołg, który ma dobry pancerz. Dlatego właśnie musimy grać nim dosyć ostrożnie, ale za to jak strzeli, to zazwyczaj obrażenia są właśnie między 450 a 500, nawet czasem więcej niż 500, dlatego potężne bułeczki rozdaje. A tak poza tymi bułeczkami nie wyróżnia się właściwie w tłumie, raczej jest to no, przeciętny, łamany na słaby pod innymi względami czołg. Trzeba jedynie wykorzystywać właśnie jego działo i wtedy będzie fajnie, bo następna jest piąteczka, która jest już wyśmienita. Dobrze, to może teraz dwie bitewki, żebyście zobaczyli, jak ten czołg się spisuje. Tutaj, jak widzicie, mam do dokładności, do obrażeń, bo to jest działo, które ma Dosyć wielki celownik, jak słońce i długie skupienie, dlatego warto sobie to tutaj poprawić. Możecie oczywiście mieć jeszcze dwa ulepszenia, no, pewnie sobie jeszcze je dokupię, jak znam życie, ale możemy się przyjrzeć. Ja tutaj dla niego, jeśli chodzi o pancerzenie, to najlepiej chyba wezmę właśnie to punkty życia kadłuba. Co do siły ognia, tutaj będzie można odblokować. Zobaczmy. To jest ciekawa sprawa, jakbyście to mieli odblokowane. Czas przeładowania i dokładność. Co prawda no, bardziej nam się czas przeładowania, bo tutaj przydał z tych 12 sekund, ale o, to jest lepsze. Czas przeładowania i czas celowania. Fantastyczne na ten czołg. Dwie rzeczy, które ma on dosyć słabe, nam polepsza i zwłaszcza tą drugą, bo 7,50 to jest naprawdę sporo. Dlatego całkiem fajna sprawa. Oczywiście jak ktoś jest psychopatą i jeszcze mu za mało 500 obrażeń, no to może sobie wziąć, tutaj jest obrażenia jeszcze 5%, wiecie, 5% z 500 to już jest konkret, prawda? Z każdej stówy mamy 5, więc no, uzbiera się. Jeszcze jak wejdą jakieś kryty, to może i nawet będziemy mieli dodatkową stówkę, jakoś się uda. Dobra, zapraszam do bitewki. Jesteśmy. Pierwszą bitwę pokażę Wam, jak ten czołg się sprawuje na dole stawki, czyli gramy na wyższe tiery, gramy na piątki. Będziecie mogli zobaczyć, jak tutaj się sprawuje nasza armata, bo to jest właściwie najważniejsze. Już mogę z góry Was uprzedzić. Nie najgorzej, nie najgorzej, co prawda potrafi odbić nawet z boku, więc w niektórych sytuacjach warto jest jednak przełączyć na wyrzutnię rakiet, tyle że ona jest dosyć problematyczna, jeśli chodzi o strzelanie, bo trzeba się zatrzymać, chwilkę poczekać, a nie zawsze jest okazja, czasem trzeba właśnie się wychylić, oddać w miarę szybki strzał, cofnąć. No a z wyrzutnią rakiet nie jest to takie proste. Oczywiście można grać na tyłach, ale znowu pojawia się kolejny problem dla rakiety, czyli odległość, jaką pokonuje. Czym jest to większa odległość, tym dłuższy czas ma przeciwnik, żeby tej rakiety uniknąć. I znowu wtedy no nie tego chcemy, prawda? Chcemy, żeby ta rakieta jak najszybciej trafiła w cel i żeby ten cel <laughs> żałował, że tak się stało. Dobrze, tutaj Chieftain to dla nas fajny czołg do osłony. Razem z nim możemy sobie jeździć, bo 1800 hitpointsów ma, pancerz przedni lepszy od nas, mimo że też słaby jak na piątkę. Tutaj wieża Chieftaina jest całkiem, całkiem dobra. Chociaż i tak są lepsze wieże niż on ma. No widzicie, wyjechał, dostał 1300 dema na dzień dobry i się schował. No tak Chieftainem niestety może wyglądać wyjazd. Zresztą u nas jest to samo w tym czołgu. No bo pancerz, tak jak mówię, lekko, lekko kiepski. Ale zobaczmy, pierwszy strzał 461 i dwa uszkodzone moduły. Jak widzicie, no, te pociski rzecz jasna na cele tego typu właśnie jakieś pojazdy słabo opancerzone, rozeznania, rozpoznania, czy jakieś wozy bojowe piechoty, czy czołgi mięciutko opancerzone, naprawdę nie lubią tego typu pocisków, bo nie dość, że siadają moduły, no to jeszcze właśnie takie potężne obrażenia zadaje czołg, który jest tylko czwartym tierem. Tutaj takie obrażenia zadają inne czołgi od szóstych tierów wzwyż, dlatego tutaj naprawdę no to jest niebywała zaleta tego czołgu. No teraz niestety chciałem szybko dać strzał i no to był błąd, trzeba było poczekać na te skupienie i tak dostałem pocisk, a nawet dwa pewnie, dlatego mogłem poczekać na skupienie i wtedy byśmy mieli jakiś konkretniejszy efekt. Z tej kamery możecie patrzeć, czy ktoś oddał strzał. Jak oddał, to my też możemy strzelić. Jak widzicie, w boczek wchodzi ładnie. Tutaj było złe kątowanie. I no cóż, przeciwnik źle to zniósł. Ale tutaj mamy całą wycieczkę, jeśli chodzi o naszą lewą flankę. Sorki za mój głos, męczy mnie przeziębienie od dawna. Zobaczcie, odbiło tutaj od wzmocnienia bocznego i niestety nie udało się Chieftainowi nic zrobić. Nasz Chieftainik też do piachu. No i teraz próbuję wyjeżdżać tutaj tego Chieftaina skończyć. Zobaczcie, 519 ma hit pointsów, czyli całkiem nieźle. Piąty tier od przodu. Kabum.
Widzicie, naprawdę ten czołg, no, jest interesujący, tak to powiem. Takiego kopa, jak ma jakaś maszyna, to zawsze jest warta uwagi. On ma, tak jak mówiłem, ma masę wad. No zobaczcie, on tutaj, no największa jego wada to pancerz, bo w niego naprawdę sporo wchodzi. Mówimy tutaj o czołgu podstawowym, który jakąś rewelacją nie jest, no ale z drugiej strony w Leoparda też praktycznie większość rzeczy wchodzi, a nie ma takiego łupnięcia. Ma oczywiście pociski przeciwpancerne i szybki czas przeładowania, no ale takie łupnięcie rekompensuje nam wiele. Tutaj można zbijać właśnie ten czas przeładowania. Jak widzicie, mam 10,54, on jest docelowo jeszcze większy. I tutaj się wymieniliśmy z lawem 300. No i niestety, no skończyło się tak, że moja drużyna tą bitwę przegrała. No tutaj nie będę wam pokazywał, jak to się skończyło, bo chyba nie o to chodzi. Chodziło, żeby pokazać właśnie, jak ten czołg się sprawuje na wyższe tiery. A teraz wam pokażę drugą bitewkę, którą już no troszkę więcej strzałów oddałem i więcej się działo w tej bitwie. I jesteśmy, to jest moja chyba ulubiona mapa ostatnio. Od początku mi się podobała tutaj te doki. Fajnie jest ten teren tutaj zróżnicowany, są jakieś właśnie kontenery, jakieś budynki. Tutaj troszkę pustyni z lewej strony. Bardzo klimatyczna mapka. I mnie po prostu urzekła. Tutaj często lubię jeździć koło tej drogi, tutaj co ma zjazd. O, właśnie tutaj. I tutaj można ostrzeliwywać albo czołgi, które są, czy tam pojazdy, które są na drodze, albo można pojechać lekko w lewo i ostrzeliwywać tych, co się kryją za pociągiem. Już tutaj widać na jedynce, dwójce, A1, 2. Albo można ostrzeliwywać czołgi, które są właśnie w dokach. Więc mamy aż trzy różne potencjalne miejsca, w które możemy strzelać. Samemu też możemy tutaj wykorzystywać tą osłonę z gleby, z piachu, który jest tutaj ładnie usypany. Tutaj niestety ten strzał był kiepski. Tutaj można to było trafić. Można było bardziej przechylić na lewo celownik i oddać właśnie celny strzał. I już by ten lawek nie był taki odważny.
Tutaj ktoś was zaobserwuje, dobrze jest zmienić pozycję. Widzicie, tutaj był strzał na pancerz, został przyjęty. Kolejny. Więc strzela ktoś, kto nie trafia nas czysto i teraz jest strzał 410. I zobaczcie, dwa strzały od kogoś innego <laughs> miały tylko 10 więcej niż jeden strzał ode mnie. No tak jak mówię, no w tym dziale naprawdę można się zakochać i <laughs> chcieć cały czas tylko takie działa mieć. No ale niestety na czwartym tierze kolejny czołg, który ma takie cacko, to Sheridan. Już go nakręciłem, jeśli chodzi o zamkniętą betę. Oczywiście nakręcę go również teraz, jak gra miała premierę. I są to naprawdę fantastyczne działka. No, Sheridan jest jeszcze o tyle lepszy od naszego statku kosmicznego, że jest po prostu zwinny, szybki i to robi furorę. Oczywiście tutaj T-64 od boku, żadnych szans. Wyłowił piękną bułeczkę. I zobaczcie, męczyliśmy z lewej, teraz męczymy z prawej. Tutaj to oczywiście fajnie jest, jak ktoś z naszego teamu świeci górę, żeby nikt nam tutaj nie naparzał od góry. I teraz zobaczcie, te czołgi, nie dość, że mają przeciwnika przed sobą, to jeszcze muszą się teraz martwić o swój bok, o swoją flankę. I to jest to. Tak się właśnie wygrywa tego typu gry. O, jedzie Sheridan. 500 ile? 506. To lubię, to lubię, jak właśnie takie obrażenia wchodzą. I zobaczcie, jak łatwo z tego czołgu już mnie artylerka wzięła na cel. I słusznie. Też jakbym nią był, brałbym Starshipa na cel, bo to jest naprawdę czołg, którego najlepiej się jak najszybciej pozbyć, bo no, będzie to okupione olbrzymimi obrażeniami, jakie będziemy od niego dostawać. Ja jak go widzę teraz, to <laughs> rzecz jasna staram się jak najszybciej zniszczyć, bo no może zrobić za dużo obrażeń i nie będziemy w stanie wygrać gry. Zwłaszcza jak jest ich kilka. Wtedy jest nieciekawe, tak samo jak jest kilka Sheridanów, to też trzeba je jak najszybciej spompować. Znaczy tutaj pechowo poszło ponad gąsienicę tutaj na bok tej osłony bocznej i nie weszło niestety. No tutaj trzeba pamiętać, no, że jednak te działo ma rozrzut, zobaczcie, też skupienie jest dosyć długie.
Więc to wszystko musi być na spokojnie. No, często trzeba niestety przyjąć strzał. Przyjąć, musimy to właśnie zaczekać, aż nam się celownik ładnie namierzy. No i robimy strzał za strzał, a że mamy jedno z najlepszych dział na tym tierze, więc taka wymiana jest niezła. Zobaczcie, tutaj T-64 jest w stanie od przodu, on był nawet nieźle skontowany pod ten pocisk. Teraz zobaczcie, teraz się obrócił, już nie jest dobrze skontowany, ale nawet nie było szansy strzelić, ale myślę, że teraz by weszło. Teraz by weszło, bo się obrócił w prawo. O, to jest piękny cel. Kabum. No takie pojazdy słabo opancerzone po prostu powinny w panice uciekać od tego czołgu. W panice! Tutaj też niezły cel. Jak się nie ruszy, znika. No widzicie, to jest taki postrach pustyni. Jeździ sobie, <laughs> strzela za 500. Jak już się przebije, to jest przechlapane. Tylko że, no tak jak mówię, no wiecie, ten czołg ja na przykład niszczycielami dosyć szybko rozwalam. I znowu strzał za strzał. No nie opłaca się, nie opłaca się walczyć, kurczę, ze Starshipem. No tak, że wymiana pocisk za pocisk, lepiej, kurczę, go starać się wymanewrować. Albo brać właśnie na cofkę, żeby on był zmuszony szybko strzelić i wtedy widzicie, te pociski wtedy mogą nie trafiać tam, gdzie trzeba i no, efekt będzie taki, że wam nic nie zrobi. Więc musicie dosyć szybko do tego czołgu, jak na niego wyjeżdżacie z jakiejś innej strony, to strzelajcie i szybko uciekajcie, żeby on zanim obróci lufę, zanim zrobi skupienie, żeby nie dać mu po prostu szansy na czysty, celny strzał i będzie dobrze, bo ten czołg można, tak jak mówię, wymanewrować dosyć łatwo. No i też, wiecie, no jest dużo czołgów, którego też przebija bez żadnego problemu, nawet od frontu i to jest jego duża zaleta, duża wada. No niestety. Niestety, więc no pojazd, który jednym się bardzo spodoba, a drugim tak sobie, bo będą narzekać na masę jego wad. Sami zobaczycie, jak wam się będzie grało. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.